Cześć moi drodzy, witajcie, ja jestem Ignacy, no i witam was. Mieliśmy trochę przerwy, na pewno od Disciples, sporo z was o to prosiło, żebyśmy może wrócili sobie trochę do tej gierki. Nie sądzę, że będę wracał do niej jakoś na bardzo, bardzo długo, ale na pewno zagramy sobie dzisiaj coś większego. Graliśmy już wszystkie 5 frakcji dostępne w tym dodatku, czyli Wrath of the Elves. I zagramy sobie scenariusz, który znam, jak go bardzo często grałem wraz z braćmi, lubiliśmy sobie w niego zagrać. I zagrali tak, jak prosiliście, żebym zagrał jakimś jednym z doświadczonych bohaterów. Paru ich zdobyliśmy. I tak jak tutaj widzicie, ten Kagnerik, mój bohater, jego sobie trochę porozwijałem, bo sam sobie nim trochę pograłem. Więc no, z Legionów Potępionych najsłabszy mi wyszedł bohater, ciekawe. Chyba ten Kagnerik był w ogóle najlepszy od początku, tak mi się wydawało. Zaraz wam pokażę, jakie mam... O, ten jest jeszcze fajny, on ma fajne artefakty. On ma ten Horn of Awareness i Runic Blade. Okej, czyli on też jest spoko. Ten ludzki bohater też jest fajny. Jeszcze on ma sztandary. O, fajny ma też sztandar. No to tak, to na nim tego nie mam, ale na nim mam za to bardzo dobre artefakty, bo mam... A, i przede wszystkim mam na nim 6 leadershipa, czyli będę miał wszystkie jednostki w armii, spokojnie będę mógł trzymać od samego początku. I co mam na nim? Mam 7-milowe buty, czyli 60% movement speed zwiększony. To są największy boost do ruchu. Do tego mam chyba zaawansowane marszrutowanie, więc w ogóle zapierdzielam po 90 parę na ruch. No i mam 20% większe obrażenia, artefakt, i tutaj mam 35% mniejsze obrażenia, czyli tak powiedzmy sobie szczerze, pancerz. Ja jeszcze wypiłem nim jedną potkę chyba na pancerz, jedną potkę na trafienie. Nie jestem pewien, ale chyba też na obrażenia potkę wypiłem. Nie jestem do końca pewien. Są to takie potki, które możemy wypić tylko raz. Ja ją wziąłem, więc zagramy sobie na pewno Kagnerikiem. Tak, na pewno chcę ciebie wziąć. Wziąć, tak, Ignacy. Gramy Lordem Wojowników, gramy sobie w standardowym naszym setupie. Myślę, że możemy przejść do scenariusza bez zbędnej zwłoki. Okej, o co tu chodzi? Trzeba zdobyć dwa elementy, czyli zwój Wotana i skoruptowano, corrupted to będzie skażoną runę, zepsutą runę, coś takiego. Corrupted, corrupted, okej. Dobra, dzień pierwszy, moi drodzy. Mamy całkiem sporo... A, Magnerik, tak, bo musimy będzie zmieniać imię co grę. Okej, dostaniemy umiejętność na samym początku, bo ostatnio chyba nie wylewelowałem, albo wylewelowałem w ostatniej turze. Dlatego, moi drodzy, zaczniemy od bardzo ważnej rzeczy. Weapon Master. To jest według mnie najlepsza umiejętność chyba w grze, no poza dowodzeniem. Zobaczcie, co nam daje. Sprawia, że dostajemy... Wszystkie jednostki w naszej drużynie dostają 25% expo więcej. Więc na dobrą sprawę to jest zawsze dobre. Dobra, tak. Tutaj będziemy walczyli z hermitami, czyli z prorokami z gór, bo oni tutaj są na północy od nas. I jeszcze co mamy na starcie? Patrzcie, jaką mamy zajebiście rozwiniętą armię. Dobra, weźmy sobie dzisiaj trochę w innym setupie zagramy. Zagramy sobie w takim, takim, takim i takim i takim. Myślałem właśnie, czy nie zagrać sobie na tych magów jednak tym razem, ale jak widzę, że dostaliśmy ulepszonego kusznika już na starcie, to niestety, ale skorzystamy z niego. Myślałem właśnie, czy na tego nowicjusza nie pograć i pobawić się na przykład alchemikiem trochę. Alchemik ma tą fajną mechanikę, że ma dwa ataki. O Jezu, ta muzyka jest zajebista tutaj.
Ale chyba zostaniemy przy tym standardowym setupie. Co do gigantów, chyba zagramy sobie w te czarodziejskie, że tak powiem, giganty, czyli te, co walą atakami na wszystkich, bo nie pamiętam, chyba ostatnio grałem na te lodowe. Nie jestem pewien. Co do strzelców, waham się, bo najczęściej lubię zrobić tak, jeżeli biorę giganta do walki wręcz, to najczęściej biorę wtedy strzelca, czyli miotacz ognia. Tym razem myślę, że zagram na dwóch mocnych strzelców z tyłu, to znaczy zagram na strażnika kuźni, 70 obrażeń mojego strzelca, plus obszarowo wrzucimy, myślę, że do tego dojdziemy spokojnie. Zobaczymy, czy się uda starożytnego dostać, ale myślę, że do Tempest możemy, myślę, że dojdziemy bez większego problemu. Co do wojowników, no to ja tutaj gram praktycznie jednym drzewkiem, zawsze, najbardziej w lewo. Nie lubię innych, uważam, że są dużo gorsze. Ten z tymi wzywaniem, ten co się zmienia w wilki, albo ten, co bije po wszystkich za 55. Nie, nie, nie kupuję go. Po prostu lubię te klasyczne drzewa wojowników u nich. Nie mamy za dużo hajsu, więc z tym będziemy musieli uważać. I co ciekawe w tym scenariuszu, widzicie, wszyscy bohaterowie są trochę słabsi tutaj. To znaczy, to nie znaczy, no to jest pewne, że będziemy mogli zniszczyć stolicę wrogów i to na pewno będę chciał zrobić w tym scenariuszu. Zobaczymy, jak to się uda. Myślę, że nie powinno to nam sprawić większych problemów. Tu są jakieś wilczki śmieszne. Jednego wilczka to my zmieciemy, myślę, praktycznie w ostrzale. Gdyby nie to, że jest po prostu szybszy od nas, to by było bardzo źle z nim. Wiecie co, sprawdzę, zatrzymałem się na sekundę, sprawdzę tylko jedną rzecz w czasie nagrywania, dobra? Zaraz do Was wracam. Okej, moi drodzy, jesteśmy z powrotem. Słuchajcie, wiecie co, to jest taka dosyć ciekawa kwestia, bo dyskutowałem o tym z paroma youtuberami. Mianowicie 60 FPS-ów, to takie słynne, znane i lubiane i wypraszane przez wiele osób 60 FPS-ów. Dlaczego mówię, że o tym rozmawiam z youtuberami? O, widzieliście, 22 expy dostaliśmy na 4, 5 jednostkach, które levelują. Po jednym wilku, więc no, to jest coś. Dlaczego o tym mówię? Zróbmy teraz sobie zamianę tak na tej turze. Otóż ja mam coś takiego, że mam to takie 3-sekundową tą wstawkę taką muzyczną, taką tam ho, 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 ho i tam kolega Ignacy się pojawia, ten mój ryj. I tak mi powiedział, Soshibo mi to powiedział na ostatnim, jak się widzieliśmy, że to sprawia, że w czasie gry nie będziemy mieli 60 FPS-ów, nawet jeżeli nagramy. Dlatego teraz, jak nagrywałem Warcrafta, właśnie wrzuciłem sobie te 60 FPS-ów, ale przypuszczam, że na materiale tego nie ma. Nie wiem, nie sprawdzałem jeszcze tego, tak jakoś zapomniałem, żeby to sprawdzić, a powinienem sprawdzić to wcześniej. Ale i teraz właśnie musiałem zmienić, bo widziałem, że mi trochę gra ścina, bo ona chciała się w 60 FPS-ach nagrywać, a co nie było chyba możliwe. Dobra, zbudowaliśmy, co mieliśmy zbudować. Zrobiliśmy dwie bitwy w pierwszej turze. Mamy 44 XP na każdej jednostce w pierwszym dniu, więc przyznajcie sami, że to jest zajebiste. Ja myślę, że jedynym naszym problemem będzie fakt, że nie będziemy mieli dużo pieniędzy, żeby wystarczająco szybko rozbudowywać budynki do kolejnych jednostek, które będą nam awansować, bo mając dobrego bohatera, maksymalny leadership plus teraz ten Weapon Master, to Nie widzę problemów większych z rozgrywaniem tego. No pierwsza tura zwykle bywa trochę dłuższa, zwłaszcza że to jest trochę duża mapa. Wiem, że sporo z Was pisało, żebym zmienił sobie ustawienia monitora na przykład do nagrywania tej gry w taki sposób, żeby to było idealne, ale przyznam Wam szczerze, że według mnie to jest po prostu sranie w banie i nie ma co. I tak potem w programie do renderu i tak rozszerzam obraz i tak, żeby on wyglądał sensownie w normalnej rozdzielczości, bo samo Disciples jest w rozdzielczości 4:3, więc ja po prostu go i tak potem rozciągam do tego, żeby pasowało do tych klasycznych rozdzielczości, czyli, że tak powiem, do tego YouTube'owego 720p dochodziło. Więc w zasadzie nie widzę sensu tej zmiany. Okej, te tury między trochę trwają, może więcej, spoko, no ale nie wiem, wydaje mi się, że zawsze sobie trochę tam popitolimy, nawet pomiędzy tymi turami, więc to też nie jest jakoś straszliwie złe. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, wraz z rozwojem rozgrywki, jak eliminujemy poszczególnych wrogów, odkrywamy więcej mapy, to te tury idą w miarę sprawnie już. Hermit. Myślę, że bez większego problemu możemy go pojechać. Nawet jeżeli uda mu się wyprowadzić jakiś atak. Zobaczmy, ile on ma inicjatywy. Nie jestem pewien, ile on ma inicjatywy. 40. No, czyli to będzie loteria. Ile masz życia? Sprawdźmy. 250. No to raczej wyprowadzi atak. Jeden atak wyprowadzi, ale potem go zabijemy. Tak mi się wydaje. Aha, powinno być dobrze. Ale myślę, że po walce z nim będziemy musieli się wycofać do zamku na leczenie. Bo no, on nas trochę przesieka. Za 55 we wszystkich to jest dużo. Tak, widzicie? No to jest dużo, 57 w każdego to jest sporo. I komuś tam obniżył inicjatywę, jak widziałem. Chyba tobie. Czy tobie? Czy tobie? Temu obniżył o 20 inicjatywę. No nawet sporo. Ale nie ma czegoś takiego, czego nie można by rozwiązać przypierdzieleniem wróżki, pały drewnianej, więc mamy wojowników. <laughs> Jak widzicie, mistrz wojowników plus, sorry, przepraszam, mistrz ten, który się nazywa Weapon Master, mistrz broni plus maksymalna ilość jednostek, dzięki czemu po prostu czyścimy tą mapę w tempie ekspresowym, moi drodzy. Wiecie co? Myślę, że skoro ci nam się wyleczyli, w gruncie rzeczy to... Pytanie, czy ja powinienem jakoś tak strasznie, strasznie raszować. Nie, nie powinienem. Znaczy, nie muszę, nie jestem do tego zmuszony. Mogę, ale nie muszę. Jakaś potka siły, okej. No myślę, że możemy tego wilka dojechać. Im szybciej je zabijemy, tym lepiej, bo tutaj potem już będą prostsze bitwy. A te wilki zawsze są dosyć irytujące. Po prostu dlatego, że są szybsze od moich jednostek, więc zawsze jakieś tam obrażenia wchodzą. Teraz mistrz wszedł, więc od niego, ode mnie też. Ale na całe szczęście wyszło całkiem sprawnie. No i już mamy ładne wychodzące obrażenia. Zobaczcie, na samej pierwszej linii mamy 110, 170 obrażeń. Plus tył to mamy 210. Ło, dużo. Prawie 300 obrażeń mamy wychodzących w jednej turze, więc... No myślę, że spokojnie nawet jakiegoś krakena byśmy teraz położyli w turę.
Jakbym jakąś potkę siły użył, czy czaru, to kraken by w turę byśmy położyli, bez większego problemu. Analogicznie jakiegoś trolla, ogra, te wszystkie takie dwupolowe, ogromne jednostki, pająka, one 125 biją najczęściej, więc byśmy spokojnie go położyli. Więc no to już jest ładnie. Jak w drugiej turze mamy takie możliwości, to jest dobrze, tak mi się wydaje. Teraz myślę, że priorytetem będzie zabawa w budynek do strzelców, bo myślę, że on będzie w następnej kolejności, oczywiście poza gigantem. Do giganta już mamy budynek, on potem potrzebuje jeszcze trochę expów na pewno. Weteran chyba 900 expów potrzebuje, więc to jeszcze też mu trochę zajmie. Więc myślę, że w następnej kolejności, jeżeli chodzi o budynek, to trzeba zrobić ten do mistrza kuźni. On się chyba tak nazywał, nie jestem pewien. Forge Guardian, strażnika kuźni. Ale mówię, miło mi wrócić do Disciples. To jest zawsze taka chillowa rozgrywka dla mnie. Zresztą też stwierdziłem, bo mówię, jeżeli oglądacie to na bieżąco te odcinki, to go pewnie będziecie oglądali w święta. Jeżeli nie, no to pewnie to nie do was będę mówił, ale tak stwierdziłem, że na święta warto przygotować tych materiałów troszkę więcej, bo no ja pamiętam zawsze, jak byłem młodszy, to albo młodszy, albo nawet teraz, zawsze święta mam sporo czasu takiego wolnego, jak już tam odbędzie się te wszystkie rodzinne obowiązki. Teraz mam ich trochę więcej, bo zawsze z dziewczyną, już teraz jeżdżę do niej do rodziny, do siebie do rodziny, ona przyjeżdża, do mnie do rodziny, ona też przyjeżdża, więc tego czasu już mam trochę mniej, ale zawsze tam jakoś sobie pod wieczór mogę usiąść i sobie zawsze tam poprzeglądać internety, pograć sobie w jakieś starsze tytuły, czy tam z braćmi, czy samemu. No albo właśnie zobaczyć sobie jakieś materiały na YouTubie, bo też lubię oglądać sobie materiały na YouTubie, jak jestem na świętach, czy kiedy mam taki chill. Dlatego stwierdziłem, że wolę wam przygotować trochę więcej tych materiałów, żebyście też coś mieli z tych świąt, nie? Dla mnie to nie jest jakiś straszny problem. Okej. Nie chcą pracować. No dobra, to pokażemy im, jak działa wolny rynek. Dobra, myślę, że jesteśmy w stanie cię pani ściągnąć na strzała. Pytanie, czy to jest niezbędne? Niezbędne to nie jest, ale może być przydatne. Co wybijecie? O, jak się pięknie obrażenia rozłożą. Tylko się cieszyć. 60, dobra, to wiem, jak to zrobimy, czyli kusznikiem i gigantem strzelimy sobie w jednego. Analogicznie, no po 30 obrażeń, to jesteś w stanie, chyba tyle oni wyleczą w turkę sobie, więc nawet się tym nie przejmuję bardzo. A tutaj po prostu dobijemy, byleby którakolwiek jednostka była szybciej. Otóż to. On był ostatnio dosyć szybko, więc zostawiłem sobie go, bo zwykle oni wtedy są później, więc patrzcie, 23 na dwóch krasnoludach i jednym i dostajemy na pięciu jednostkach 23. Jest bardzo dobrze. No, 600 jednak weteran potrzebuje. Okej, to jednak nie tak odległy jest. Przepraszam, trochę mi się odbija, bo świeżo jestem po jedzeniu i to jest trochę problem. Nie powinienem tak <laughs> nagrywać, jak jestem od razu po jedzeniu. Myślę, że pójdę sobie na tą prostszą bitwę. Dlaczego? Dlatego, że nie chcę tak poranić sobie jednostek, chcę im dać tą chwilkę na pewno na przeleczenie się. A tutaj mógłbym się trochę poranić. Znaczy, pewnie i tak się porani, tak, ale Może kusznik? Jakoś ci się uda wejść szybciej? Okej, północny, kusznik. O, super. A, nie super jednak. No, jednak się nie udało. No cóż, zdarza się i tak. Jakby to zrobić? No, bądźmy bezpieczni. Tutaj zaraz poprawimy naszym kusznikiem, w sensie bohaterem, inżynierem, tak, jest inżynierem, więc inżynierem poprawimy. No jednak mój plan z minimalizacją obrażeń jednak się nie powiódł. No ale cóż, myślę, że to jest do zrobienia spokojnie. Te bitwy też nie są jakoś strasznie trudne. Są dosyć irytujące, ale jakoś paskudnie trudne one nie są. Na pewno. Jak będziemy finansowo potrzebować? Tutaj potrzebujemy 200 i potem 500, czyli 700 zł. To trochę będzie boleć. Jaki mamy przychód? 125 chyba mieliśmy co turę, tak? Gdzieś tu zawsze jest to powtarzanie. Nigdy nie pamiętam, gdzie to powtarzanie tury jest. To? Nie. To? Nie, to są messages. A Jezus Maria. Kiedyś mi to już powiedzieliście. Wiem, że tu jest liczba tur. I jest taki przycisk, że można było sobie zobaczyć powtórzenie tury. Dobra, no mniejsza większość. A tu? Jak sobie przeklikam to? A, chyba to. O właśnie. 150. No dobra, to parę dni będziemy potrzebować. Dobra, to na pewno oddajmy teraz turę. Bez zbędnej zwłoki. Napiszcie w ogóle, jak u was święta się zwykle spędza. To tak też jest dosyć ciekawe, czy to jest tylko jakoś z mojej rodziny, że u mnie jakoś tak zwykle w te święta jest chillowo tak. Czy wy też tak macie? Bo ja pamiętam, że zawsze właśnie jakieś stare tytuły, ja zawsze z rodzeństwem sobie spędzaliśmy te święta, że Wigilia, Wigilia, coś tam podjedliśmy, przeleżeliśmy trochę, pocieszyliśmy się prezentami i potem uciekaliśmy najczęściej na górę albo do pokoju, tam gdzie mieliśmy komputer i siadaliśmy w trzech i łupaliśmy w Heroesy. <laughs> Więc może stąd nagrywam dzisiaj Heroesy. Czy no trochę Heroesów na pewno nagrywam. A teraz jesteśmy w Disciples. Disciples też był taki, chyba jeden był taki rok, że łupaliśmy w te Disciples strasznie dużo. Pamiętam, że kupiliśmy sobie wszystkie części. Wszystkie części mieliśmy oryginalne, pokupowane i pamiętam, że mieliśmy straszny ząg, bo kupiliśmy chyba Powrót Galeana, kupiliśmy i płytka nie działała. I pamiętam, to jeszcze takie czasy, kiedy internet nie był tak rozpowszechniony i w ogóle i trzeba było, pamiętam, że kupiliśmy w Warszawie i daleko od Warszawy nie mieszkałem, ale w Warszawie trzeba było jeździć, reklamować, tam dzwonić, wysyłać pismo, wracać. Oni potem odesłali nam tą grę dopiero i to tak mijało, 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 mijało i tak wow. Pamiętam, że tak bardzo byłem już potem zawiedzony tą grą. Czy firmą, która mi to sprzedała, że była taka wadliwa gra, że zawsze mi się wydawało, że jak kupisz, kurczę, grę oryginalną, to przecież jak to ona może nie działać, jakim cudem w ogóle, jakim prawem ktokolwiek śmie, żeby mi gra nie działała. A tu jednak nie działało. No, więc to i pamiętam, że była jedna taka zima była, że łupaliśmy w Disciples po prostu w ilości niepojętej. I niestety zboostujesz go i tak. No, nic z tym nie zrobię. Więc to będzie, że tak powiem, focus fire na ciebie. A, za 39. No tego północnego trzeba na pewno zluzować. A, jakby ciebie zluzować? 40 plus wy na przykład. Spróbujemy tak zrobić. A, plus wy. No jakby drugi dobił, to by było dobrze.
Gigantem północnego i dobijemy go lordem, jeżeli by się udało, i wtedy trochę z tego północnego zdejmiemy obrażeń. 87, może się udać, może się nie udać. No, niestety nie udało się. Czy jednak obrażenia jeszcze wejdą? Szkoda, szkoda. I teraz zrobimy tak. On ma 55, więc wolę uderzyć nim, a te obrażenia przełożyć. Nie jest to jakoś niezbędne, ale mimo wszystko wolę tak zrobić. No, niby w gruncie rzeczy bez różnicy, ale... O, bez różnicy, zdecydowanie. Ten ruch był bez różnicy. Tak, nie był zbyt potrzebny, ale zwykłem lubić tak robić. 240 tutaj. No to jeszcze troszkę wam brakuje. Tutaj jest setka. Oj, tutaj to do poziomu, zobaczcie. Widzicie, jak już te poziomy potem to naprawdę się już długo, długo zdobywa. Dlatego w kampanii po prostu nabijanie tych poziomów na bohaterze jest długotrwałe. No, co tu będę dużo mówić, co tu dużo mówić. No, długo to zajmuje. Zróbmy sobie, myślę, że tak. Jednego trochę zluzujemy. Dajcie znać, jak u was święta. Czy to siedzicie przy kompach na święta, czy u was jest bardziej rodzinie, czy gdzieś jeździcie. No, rzadko się w sumie już jeździ na święta, bo ja rodzinę mam dosyć daleko, więc tak często już nie jeździmy do rodziny. Zresztą w zasadzie mam blisko rodzinę tutaj, dziewczynę mam tutaj. Jeszcze zawsze muszę do jej rodziny pojechać. Więc tak jakoś mi zwykle domowo. Zwykle bliżej domu jestem. Dobra. Myślę, że spokojnie. No i zobaczcie, czwarta tura. W zasadzie mamy wszystko w takim naszym startowym regionie wyczyszczone. Nasz bohater zasuwa jak mały samochodzik. Cieszy mnie, że tej many mamy dużo. Kurde, mamy przychód jeszcze dwóch man? Gdzie my te kopalnie wszystkie połapaliśmy? Chyba że ja gdzieś dostałem te... Ale jak dostałem? Nie wiem. Nie wiem. <laughs> Przyznam szczerze, że nie wiem. Może gdzieś mi to umknęło. Pewnie mi umknęło. Zresztą, tym bardziej, jeżeli mówimy o świętach, a gramy górskimi klanami, wszędzie śnieg. W tym roku w Polsce nam nie dopisał, no chyba w Zakopanem, tam na południu jest chyba śnieg, ale tutaj w centralnej Polsce jest na pewno problem ze śniegiem, jest cholerny deszcz <laughs> i wieje wiatr. Więc jak kupowałem teraz prezenty świąteczne, to przemokłem, a nie, że tak, no, czy przemoknąć to i od śniegu można, ale przemokłem od deszczu. Musiałem, mówię, się zdziwiłem. Już? Ty już tutaj jesteś? Niesamowite. Byłbym w stanie sobie łeb uciąć, że ja zaczynałem w parze z nieumarłymi, a nie z... Bo tam jest tak, że są takie dwie pary. A mnie. Tam byli ludzie i nieumarli? Nie. Ludzie i potępieni. Zaraz sprawdźmy to. Ja zaczynam gdzie? Bliżej prawego górnego rogu. Tu ktoś jest. Tu ktoś też może być. I tutaj też ktoś. Może mi się mapy poszaniły? Nie no. No nic, no. <laughs> Zabijemy cię, no. Co innego zrobimy.
Pewnie stracimy cały ruch, bo to przebiegnięcie nam trochę zajmie. No okej, ale dziwnie. No naprawdę, naprawdę byłem bardziej pewien, że będę się bił z nieumarłymi, bo legiony potępione biją się z ludźmi na początek. Tak jeżeli chodzi o układ mapy. Tak mi się kojarzyło, ale na to wygląda. O, kula życia. No spoko, to będę mógł zawsze sprzedać. Ja orbów praktycznie nigdy nie używam. Zróbmy to i jutro chyba będziemy mogli zrobić Eternal Forge, wieczną kuźnię, tak? Okej. Dobra. Lecimy, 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 lecimy. <laughs> W tym roku nawet na fanpage'u podrzucałem takie Wojtek Cejrowski, czy pan Wojciech Cejrowski się właśnie oburzył z Empikiem, a udało mi się nawet praktycznie większą część prezentów udało mi się kupić poza Empikiem. Tak jak zwykle idę na lenia, na łatwiznę i po prostu idę do Empiku i wybieram sobie prezenty. To w tym roku udało mi się nawet nie kupować wszystkiego w Empiku, więc nawet byłem z siebie dumny, że w końcu poświęciłem się trochę bardziej i pokupowałem więcej prezentów poza Empikiem. Też zawsze są droższe ceny w takich sklepach. Dlatego wystarczy nie kupować w sklepach, które mają napisane, że mają wystawę i promocje świąteczne, bo jeśli mają napisane, że mają promocje świąteczne, to na pewno ceny są świątecznie dwa razy wyższe, żeby były miłe święta dla właścicieli firmy. <laughs> Dlatego zawsze, zawsze unikam takich rzeczy. Znaczy staram się unikać. Znaczy to jest bardzo proste, po prostu pójść do takiego sklepu, gdzie możesz sobie kupić jakieś ładne kubeczki, jakieś ładne ozdóbki, tutaj jakieś papierki do pakowania, pudełeczka, torebeczki, książeczki, płytki. Jeszcze są wystawione pełne wystawki. To kup mamusi na święta, to bratu, to siostrzyczce, to tatusiowi, to kochanej dziewczynie. No i to tak. Bardzo ułatwia, ale może trzeba czasami się starać nie iść na taką łatwiznę. Więc w tym roku postanowiłem. Poza tym stwierdziłem, że warto trochę tego budżetu oszczędzać, nie ma co się nadwyrężać jakoś straszliwie. Syrenka. Zrobimy sobie syrenkę jedną. Dużo ruchu nam to nie zabierze. Syrenkę na strzała chyba mamy, nie? Mamy na strzała syrenkę. Coś mi się musiało pochrzanić z tą mapą w takim razie. Tu były elfy, no to też pamiętam, że tu były te elfy. A domek Hermita. To pewnie tam będzie Hermit. Tylko nie jestem pewien, z czym był ten pan Hermit. Myślę, że zaryzykuję. On był chyba z Yetim, w sensie z duchem Fenrira. Nie, z wilkiem. O Jezus Maria. O Jezus Maria. To będzie bolało. Akurat na północy oni stoją. Oni po prostu go przemasakrują tutaj. Nie wykluczam, że po prostu w następnej turze będę musiał pierwszą akcją go wyleczyć. Albo nawet defendować. O, niewdzięczna bitwa. O Jezu, jeszcze obniżona inicjatywa. Wilk ma 50, a ja mam 50 i był wilk drugi. No, może mi go zdjąć.
Tak, zdjął go. Teraz pytanie za 100 punktów. Czy ja jestem wami w stanie go zdjąć w jednej turze? Teraz był wilk szybciej, ja byłem po nim. Więc 40, 100... Nie, nie jestem, ale gdybym zaryzykował i zrobił coś takiego. I spróbujemy. Hop, bo nie chciałbym, żeby on stracił mi expy. Rozumiecie? Chciałbym, żeby nawet przeżył bitwę na jednym HP. Kurwa, niestety. No dobra, mój błąd. Może powinienem był poczekać. No jeden wojownik będzie miał mniej expów, to bardzo niefajnie. O właśnie, i to jeszcze 123 były w tej bitwie. To jeden wojownik będzie bardzo odstawał, jeżeli chodzi o expów. No to nie było najmądrzejsze. Okej. Coś tam słyszę, że ktoś w mieszkaniu się pojawił. Mogą być jakieś dźwięki. Mam nadzieję, że nie będą zbyt głośne. No nic, zobaczymy. Na razie myślę, że możemy tutaj wejść i zbudować jeszcze wieczną kuźnię. Dobra, kończymy turę. Ale już mamy giganta, to już jest fajnie. Tego kamiennego, lodowego giganta, nie pamiętam, Stone Giant, to jest chyba kamienny gigant. Trochę tych artefaktów mamy, więc jak trafimy na jakiś sklep, to na pewno będziemy mogli sobie podbudować nasz budżet troszeczkę. Więc tu nie ma się co martwić. No jak już pojawią się weterani, to już będzie sprawnie. Weterani plus ten strażnik kuźni. O, to już będzie przyzwoita paczka. Myślę, że nawet bym zaryzykował stwierdzenie, że z weteranami, z strażnikiem kuźni, z kamiennym gigantem w dobrym układzie nawet bym mógł stolicę zająć. Gdybym jakimś zbufował się troszeczkę czarami, na przykład zatruł stolicę wroga, albo gdyby na przykład wróg był wypruty z bohaterem, który wyleciał z częścią armii ze stolicy, gdybym mógł przy jednym ataku wjechać w stolicę, to jestem w stanie zaryzykować stwierdzenie, że można by pokonać stolicę. Nawet z taką armią. Znaczy bezpiecznie byłoby już mieć tego następny poziom giganta na przykład. Może czcigodnego wojownika. Jednego chociaż, albo dwóch. No okej. Ale jest i tak idzie dosyć sprawnie. No już mogłobyście się tutaj rozszerzyć moje granice. Niestety ten wilk znowu pewnie tam ugryzie. Kolejny hermit. Spoko. Jak to jest w takim razie jest różnica między wami? No spora. Okej. Kto tu jest bliżej expów teraz? Ty? O, ty jesteś blisko dosyć. O, tobie to jeszcze troszeczkę brakuje. Ale myślę, że hermita możemy pocisnąć już teraz.
Kolejnego. Z nich jest ładny exp z tych hermitów leci, więc warto. Warto, warto zdecydowanie. Spoko, obniżysz inicjatywę, ok. Nawet chyba ci się nikomu nie udało. A i tak giniesz w tej turze przy tym kombie, więc nie ma co się martwić. Może wrócimy w następnej turze, żeby się wyleczyć. Zobaczymy. Ma fajną animację ataku, nie? Ten kamienny rock, nie Stone Giant, mówiłem. Rock Giant. To ile zabrakło expów temu <laughs> kusznikowi? Z 5? No, z 30, okej, dobra, to zwracam honor. Myślałem, że jest jakoś bardzo mało już. Okej, fajna, to ja lubię tą potkę. Te potki do zdrowia są zawsze przyjemne. Ile będziesz kosztowało ty przyjemny? O, tylko 500. To myślałem, że jakoś dużo więcej będzie. Ale to jednak idzie jakoś w miarę sprawnie. Więc bez tragedii. O, mówię, wracając tak do też takich świątecznych klimatów, jeżeli chodzi o materiały, no to tak staram się, żeby pojawiały się te dwa dziennie, żebyście mieli. I tutaj tak przy Disciples około 20 paru minut. Warcrafta to jest różnie, w zależności od misji. Niektóre misje, nie wiem, kiedy będą publikowane te odcinki, tak nie jestem w stanie szybko w głowie sobie zgrać, który odcinek będzie kiedy publikowany, ale niektóre odcinki Warcrafta nawet pod godzinę będą, więc myślę, że nie będziecie zawiedzeni, jeżeli chodzi o ilość materiałów. Ojej, ale jestem ciapak. Przecież ja nagrywałem początek materiału. Dobra, myślę, że to jest dobry moment, żebyśmy skończyli. Słuchajcie, zaraz widzimy się w następnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się ciepło. No i cześć.